Kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest czternastego kwietnia, jest czwartek. Jutro jest piątek, tutaj w Niemczech. Wszystko jest pozamykane. Jest to dzień wolny, ustawowo dzień wolny dla wszystkich obywateli przebywających, mieszkających w Niemczech. Jest to tak zwany Karfreitag. Ja dzisiaj chciałam tak króciutko Wam pokazać, w jaki sposób rozliczam się z pieniążków, które dostaję na zakupy, czyli tak zwany Hausgeld. Ja miesięcznie tutaj dostaję sto pięćdziesiąt euro, bo tutaj też kupuję środki czystości, kupuję też jakieś lekarstwa w aptece, więc wydaje mi się, że starcza, ale czasami naprawdę muszę się starać, żeby na ten tydzień sto pięćdziesiąt euro starczyło. Przygotowywuję sobie już w Polsce zawsze takie koperty. Przywożę ze sobą puste, najzwyklejsze puste koperty. I tutaj mam Kassebon, tak? Kassebon, czyli paragony, które zawsze zbieram. To jest dla mnie bardzo ważne, bo jak nie mam tego paragonu, nie mam podstawy do odliczenia pieniążków i wtedy muszę zapłacić ze swojej kasy. I teraz tak, mam kopertę, tak, jest tutaj napisane pierwszego, może ja Wam pokażę w ten sposób. Kochani, oczywiście sto pięćdziesiąt euro na tydzień. Przepraszam, pomyliłam się, powiedziałam sto pięćdziesiąt euro na miesiąc, ale to jest sto pięćdziesiąt euro na tydzień. <laughs> Więc jeszcze raz, jeszcze raz przepraszam. Tak, sto pięćdziesiąt czasami na dziesięć dni też starcza, ale różnie bywa. Więc biorę kopertę, zapisuję datę i ile pieniążków otrzymałam. Czyli mamy tutaj pierwszego kwietnia sto pięćdziesiąt euro. Jest pierwszy paragon z Rewe, prawda? Na kwotę tutaj powiedzmy trzynaście euro szesnaście centów i zapisuję w ten sposób jeden i na paragonie jeden i jaka kwota? trzynaście, szesnaście, trzynaście euro szesnaście centów. To wygląda tak.
Może tak pokażę, nie? Czyli mamy pierwszy paragon, odkładamy. Drugi paragon też z Rewe. Zaznaczam tutaj też dwójeczkę, dwójeczkę, tutaj dwa i jest cztery, trzynaście. O, tylko. Trzeci paragon też z Rewe. Widać, że jest najbliżej Rewe. I zaznaczam dwanaście osiemdziesiąt trzy. I tak po kolei. Czwarty, piąty, czwarty tutaj mam, kupiłam ryby na bazarku, więc tutaj też zaznaczyłam czwarty, piąty i tak po kolei. Zaraz Wam pokażę. I tak to wygląda, zobaczcie. Cała koperta jest rozpisane sto pięćdziesiąt euro. I tu są wszystkie paragony. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. I teraz to wkładam do koperty. Czyli jak widać, wkładam do koperty. Koperta już jest przygotowana dla rodziny. I całe sto pięćdziesiąt euro jest tutaj rozliczone. Więc każda rodzina jest inna. Gdzie pracowałam, dostawałam troszeczkę inną kwotę. Taka średnia, którą się otrzymuje, jest to sto euro. Niektórzy właśnie mają sto pięćdziesiąt euro na tydzień, niektórzy sto euro. Jak pracowałam u jednej z babci, dostawałam na zakupy pięćdziesiąt euro. Przychodziłam z zakupów, zawsze rozliczałam to pięćdziesiąt euro. Szłam na następne zakupy, znowu dostawałam jakieś tam pieniążki. I to tak, i to tak właśnie, że dostawałam tak jakby po pięćdziesiąt euro i rozliczałam to pięćdziesiąt euro w, w, w jakiejś innej pracy. Y, też miałam taką pracę, gdzie była kucharka i kucharka robiła zakupy. Także tutaj ja już tych zakupów nie musiałam robić, tylko robiłam za swoje pieniążki coś tam, co chciałam kupić specjalnie dla siebie. Tutaj kucharka naprawdę kupowała przepyszne rzeczy, gotowała przepysznie. Zawsze można było jej zostawić listę, co by się chciało dla siebie i starała się zawsze to kupić. Nie było to najtańsze z Aldika, czyli z Lidla. Było to zawsze takie dobre jedzonko. Niestety tam przytyłam pięć kilogramów w tej pracy. Tak też bywa. Jak widać, ja też powolutku przygotowywuję się do świąt. Kupiłam kwiatuszki, <laughs> a mówiłam, żeby nie kupować za swoje pieniążki w Aldiku jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Jajeczka dostałam w prezencie.
Jak robiłam zakupy i taki koszyczek kupiłam w Rossmannie, żeby jakoś tam. Także to są takie początki, jeszcze jutro coś tam sobie ładnie przyozdobię, żeby na niedzielę był tak ładnie ozdobiony stolik. Ciekawa jestem, jak tam u Was przygotowywanie do świąt. Czy macie dużo pracy, czy, czy nie musicie zbyt dużo pracować? Jak tam u Was wygląda? Wiadomo, że my kobiety zawsze lubimy, żeby było czyściutko, żeby było upieczone, pyszne ciasto, żeby był zrobiony pyszny obiad. I jest ta bieganina, zakupy, zakupy. Ja też zauważyłam, że pieniążki mi się rozeszły bardzo szybko, bo chciałam, żeby to jedzonko było takie w dniu, w tych dwóch świątecznych dniach takie dobre, smaczne. Także też troszeczkę byłam ostatnio zabiegana. No i jeszcze zmiana pościeli, prasowanie. Mój podopieczny ostatnio się skaleczył, po prostu potknął się o szafkę i skaleczył się w rękę, więc pościel już była zmieniona. Niestety troszeczkę w nocy krwawiła mu ta ręka, więc musiałam znowu pościel zmieniać, prać i znowu prasowanie, pranie. No ale taka praca każdemu się może zdarzyć, więc nie narzekam absolutnie. Bardzo się denerwował tym, więc go uspokoiłam, że nic się takiego nie stało. Jest pralka, waszmaschine, nie ma problemu, że wypie-, ja tego nie będę prała, tylko waszmaszyna. Oczywiście musiałam te plamy z krwi przeprać ręcznie, ale wszystko, wszystko jest dobrze. Ostatnio niestety mój podopieczny troszkę słabiej się czuje. Właśnie dzisiaj jest piękna pogoda. Nie idziemy na spacerek, bo, bo jest troszkę słaby i, i chce odpoczywać i chce mieć spokój, więc ja to szanuję, nie męczę go i po prostu zostawiam go lass sich in Ruhe, czyli zostawiam go w spokoju. A tutaj w moim ogródeczku kupiłam właśnie kwiatuszki żółte, żeby jednak było tak troszeczkę świątecznie i ładnie. Jest bardzo ładnie. Nie wiem, jak te hortensje. Mają takie suche kwiaty z zeszłego roku. Nie wiem, czy można je po prostu oderwać, żeby ładniej kwitły, czy nie. Jeżeli wiecie, co zrobić, czy je odciąć, czy zostawić, zostawić, aż same odpadną, to proszę o radę. Bo jest dużo tych hortensji. A tutaj przepiękna piwonia. Zobaczcie. No bajka. Takie ma kwiaty. Także taki mam widok.
Oczywiście musi być też na tle piwoni. <laughs> Taki ogródeczek malutki, troszkę zaniedbany, ale postaram się coś tutaj, to jest przy moim pokoiku, więc coś tutaj zro- zrobić. Przepraszam też za to, że mnie po prostu bardzo, bardzo słabo słychać. Jak zwykle słabo słychać. Nie wiem, co robić. Chyba będę musiała kupić jakiś mikrofon, pomyśleć tylko gdzie, jaki, jak do telefonu przymontować. Także jeszcze raz za to, że jest tak cichutko, przepraszam Was, postaram się głośniej mówić do, tutaj do tego głośnika. To może będzie mnie lepiej słychać. Także przy tej mojej przepięknej piwoni żegnam się z Wami i do usłyszenia.